Ty masz o generatorach, ja o zrzucaniu, czyli będę się rozrzutny, zrzucający.
I Twitch Beach.
Dobrze. Dzień dobry. A jeszcze dzisiaj zacząłem cięcia Persji.
Ej, a w ogóle widzieliście, czy jest nowy killer, czy nie?
Siema.
Pokazywało wam?
Aha. Ha, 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 ha.
Tak.
Co pokazywało?
No, bo jak jest nowy killer, to wiesz, jak tam czasami pokazuje
No.
To mówiliśmy, że nie pokazywało.
ten, że wiesz.
Chyba Bubuna widziałem.
Ej.
Bubę chyba widziałem, bo tak ktoś dziwnie szedł. Tam z piłą jakby, tak jak Buba.
Może.
Widziałem go tylko przez pół sekundy, a więc wiecie, to nie...
Myers, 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 Myers.
To Myers z piłą.
A, czyli to był Myers jednak.
Myers. A. No. Ale powiem tyle, fajny buba normalnie, fajny buba. Trochę biały, ale fajny.
No mówię, że widziałem go tylko przez sekundę i powiedziałem, że to jest chyba, bo się tak wydawał.
Wiem, tak to żartuję.
On już dwójkę wbił?
Tak, dwójkę bił.
Dobra, to dobrze.
Bo się naładowało szybciutko.
No i będzie go słychać.
Ja tak w ogóle chciałem się pochwalić, że jutro mam urodziny.
Kiedy?
Jutro.
A?
Po co?
No.
Po co?
Po co?
<laughs> Po co ci to?
No nie wiem, wiesz. Nie wiem.
Wszystkiego najlepszego. Jutro.
Dzięki.
<laughs>
Dziękuję.
100 lat, 100 lat. Ej, to jak do północy będziemy siedzieli, no to poczekamy na północ, żeby zaśpiewać 100 lat.
Możemy, możemy.
No północ. O, byłoby miło.
Idzie do mnie. Tu muła idzie morderca.
Ja robię na dole gena i trochę mi się nie chce po nim iść. Jest centralnie tak przy mnie, bo ja robię na dworze. Może Lion? Czy kręcisz do końca?
Ten zabójca jest ślepy, czy mi się tylko wydaje?
No, do końca, do końca, do końca ściągnę. Potem ją ściągnę jeszcze. Ale daleko nie jest. Dobra, jest u mnie, nieważne.
To leć, leć ten.
No, ja idę ściągnąć.
Boże. Boże, jedyny.
To mi się nie chce tam do góry wpierdalać.
To gena.
Dobrze, dobrze, spokojnie, ja jestem tutaj obok.
Nie, teraz jest za mną.
Nie kopię. Nie kopnął tego
Ja szybko
Jest za
gena.
masakra.
mną. Jest za mną.
Trzeba wrócić do tego Lionowego, bo on jest na popierdnięcie.
Tylko że jest trochę skopany.
No.
Jak skopany, jak mi się nie...
Aj, nie udało mi się.
Umiejętność mi nie... Są dwa geny na dworze, pojebało ich?
O, zarąbiście.
Jeden zrobiłem. Lion, kurwa, nie dobiegnę do twojego gena.
No.
No zesram.
A, igraszkę ma.
Zesram się, nie dobiegnę.
No dobra, chyba to jest random? Nie. Ktoś jest tu obok mnie, ale nie wiem, co to jest.
To ja jestem. Gdzie jest ten gen?
A to ty jesteś. Max, dobra. Max mnie ściągnie, jest obok.
Będziemy widzieć zabójcę przez parę sekund.
No, najgorzej jak ktoś, jak będzie tego nie
No.
On jest tutaj, szybko, ale szybko, szybko, szybko.
słyszy.
Wyleczymy go.
Oj!
Kurwa, puść mnie.
Idzie za... no. Za... nie za mną.
Aha.
Ale się spojrzał na mnie.
Dobra, dokończę nowego gena.
Kurde, nie wierzę.
No ja go kręcę. On ciebie też trzasnął?
Nie, nie. Tak, ja gdzieś tutaj.
No, mnie też czasem.
Dobra, tylko gdzieś moja igraszka.
Kurwa!
Ty leżysz.
No kurwa, przyprowadziłeś go tu do mnie. A ja tu gena kończyłem.
Nieprawda, wziąłem w ogóle po drugiej stronie.
Przebiegłeś obok mnie, kreski zrobiłeś.
Aaa!
Żeście poleżeli, normalnie double killa zrobił.
Ja pierdolę. Jeszcze skopał tego gena.
No jak śmiał skopać tego gena w ogóle.
Ja zniszczę tylko swoją igraszkę, już tam idę.
Dobrze. Ale ja tu leżę.
Wiem, wiem.
Więc tu wróci.
Ja tu wiszę.
On tu przyjdzie. Gdzie ty wisisz? Aha.
No, moja igraszka jest obok, także.
Niszczy drzwi, idzie po mnie. Uważaj, Lion.
Jeszcze drzwi.
Widzicie? On ma lusterko, on ma lusterko.
Tak.
O Boże.
Mhm.
No.
Ma lusterko jak chuj.
No. Ta idzie za mną. Chyba, nie wiem, nie widzę go teraz. Nie, poszło
Nie, podnosi mnie.
Tak.
po ciebie.
Ale ten gen będzie do wyjebania. I kreszka jest przy tym genie w ogóle. Czyjeś.
No moja.
O Boże. Nie taki pomysł miałem. Mam nadzieję, że random ściągnął. Bo chyba pójdzie za mną, obstawiam.
Szczerze w to wątpię.
Więc Maksiu...
Albo chyba, że biegnie po mnie.
No, pierw po ciebie biegnie.
Ta, idzie po ciebie, to czekaj, to ja... Teraz pójdę iść na drugą stronę, na drugie schody.
Idę dotknąć tego gena.
O Jezu.
Ja pierdolę!
O dobra, już.
Lion gdzieś ty jest.
Na dole, na dworze, na środku.
Idę.
Robię gena. Teraz robię gena.
Parówko.
Jasne, parówczaku. Ma tą Pentimento.
Chodźmy, chodź się poleczymy.
Dobra. Więc uwaga. Jakby co będę ci mówił, czy jest, czy go nie ma.
O, mam Pentimento.
Albo igraszkę czyjąś też jest taka opcja.
Jest przy tym.
Mhm.
Przy haku jest na górze, jest na górze, nie widzę. Jest na górze.
Ta.
Jest na górze.
A, bo ona ma ten, ona ma widzenie hakowe.
A tego... No. Dobra.
Idzie za Maxem.
Nie, jeszcze została igraszka.
No ja też mam.
Bo to nie jest nie jedyna.
Znaczy nie igraszka, tylko Pentimento.
Dobra, chodźmy po nią.
Dobra, tylko ja muszę teraz znaleźć tego swoją gdzie ja zniosłem igraszkę.
No ja też bym wolał znaleźć, ale...
Nie wiem, ja zniszczyłem jakoś tam, gdzieś mnie widzieliście.
On cię cały czas goni?
No, widziałem.
Nie wiem, wątpię, że mnie w ogóle goni. Ale gdzieś nie jest na górze.
Ja, jest przy
Widzę cię,
Osoba
kampi, ja
czekaj, uleczę cię,
dwóch.
pierdolę.
chodź, uleczę cię.
Chodź.
Dobra, biegnę na pałę.
No, ma dwa Pentimento teraz.
No, no. Tak, biegnij.
I tu gdzieś jest Pentimento.
Szybko, szybko! Ściągnięta na pałę. Trudno.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Tu jest, tu jest! Idzie za mną, idzie za mną.
Widzę. Mhm.
Biorę na siebie.
Gdzie jesteście z nim?
Ja na górze jestem przy tym genie swoim, gdzie go zrobiłem.
No to co ty pierdolisz? No my się tu leczymy.
O Boże.
A daleko jesteś dużo. No rób ty.
Nie, to nie ten.
To był ten gen, co go skończyłem.
A skończyłeś. Myślałem, że ten twój pierwszy.
No, skończył, skończył.
Ciekawe, czy ja to igraszka. A twoja, Max.
No, to jest moja.
Chyba ma... A nie, dobra. Idzie do zrobienia genu teraz.
On tu przyjdzie.
No, wszedł tam bardzo mocno.
Wiem.
No! Max.
On tu jest, on tu jest, on tu jest. Widziałem czerwoną kreskę.
Wiem. Był na górze, na korytarzu.
Idę po ciebie, Lion.
To idź po niego, Lion.
Mhm.
O Jezu! O kurde, jakim cudem mnie trafił.
No. On sobie wybrał, tak w ogóle tam ma...
Goni mnie jak coś.
A, wybrał sobie to.
Mi się ktoś inny podejdzie.
Random mnie ściągnie.
Dobra. Ja szukam dalej. O, widzę swoją igraszkę. Kurwa, tylko nie mam jak do niej wejść.
Dobra. Zapamiętaj to miejsce tak w ogóle. Bo tam potem zrobi Pentimento.
No, u mnie pewnie już robi teraz Pentimento.
No u mnie, ja mam tą igraszkę w takim tym standardowym miejscu, gdzie jest to wejście takie zapadnięte.
Nie wiem, ja tu gdzieś pamiętam, że na górze gdzieś... No o Boże, wystraszył mnie.
O.
No,
Mam glif.
No właśnie, zielone jebane glify.
no nie. Nie mogę. Za trudny. Za trudny przeciwnik.
Czy jest trudny? Nie.
No, oddałem.
No nie wiem, bo ja nie miałem za bardzo z nim okazji poganiać się jakoś sensownie.
To się cieszę, bo ciężko, bo wiesz, on tak widzicie z tym lusterkiem. Nic nie da zrobić.
Idzie za mną. Kto robił ten totem?
Ma randomka.
Biegnę w tym kierunku.
On cię zostawił w ogóle. Boże.
A zostawił, może tą randomkę usłyszał.
Tak, goni, goni.
Bo właśnie nie miałem... O, znalazłem jakiś totem.
Na dworzu dwa geny są zrobione? Nie, dobra.
Nie, nie, tylko jeden.
On cię widzi, uciekaj.
Aha, no tak.
O Jezu, tego gena ja to ja nigdy nie zrobię.
Aha.
A w ogóle ten to jest Polak. Krzak Piesel. Fajny nick.
To chuj mu w dupę.
Krzak Piesel.
Jaki jest plan BuzzAlt?
Nie wiem, mogę ci się poddać.
Ty się poddaj.
A może nie.
No właśnie to samo chciałem powiedzieć dosłownie.
Ten cię tak już widzi.
Nie, jestem w szafie.
On widzi nawet przez szafę.
Ma X-Raya. Nie pokonasz. Nie pokonasz tego cheatera.
<laughs>
No i pa, jakiego miał X-Raya. Normalnie jeszcze do hacza dosięgnę.
Widziałeś to, BuzzAlt?
Nie, bo...
Czekaj, co ty robisz? To otwierasz drzwi?
Nie, to jest skrzynia w tym specjalna.
A
Nie wierzę, że mi jej nie dał otworzyć.
u mnie właśnie nie widać tego, u mnie to... Ale tam była skrzynia w środku za tymi drzwiami?
No, jest skrzynia za tymi drzwiami.
Serio? Serio? Pierwszy raz, ja nie wiedziałem o tym.
No.
Ja chyba raz otworzyłem. A
Jest, jest.
Ja nie...
to się otwiera, jak się zrobi gen...
Ja pierwszy...
Jak zegar wybi.
W sali muzycznej i chemicznej, tam w jedynce są zagadki.
No.
W Silent Hill 1 tam są dwie zagadki do zrobienia i właśnie one dają dwie te.
No, no, no.
Serio?
Dwie chyba, dwa symbole, jakieś pieczęcie, które się wsadza tutaj obok tego i się otwiera ta właśnie wieżyczka i tam jest jakiś przedmiot, który jest potrzebny do budowy.
Serio? A ja nie wiedziałem. Ej, pan.
Teraz chyba to ten...
Ta mapa jest tak stara, że dowiaduję się takich nowych rzeczy normalnie.
Pentimento value, czy ja wiem, czy Pentimento value, bardziej lusterko value.
No, Pentimento to takie... Było czuć tylko tak, jak już umierałem. Fajny update, poprawienie Chuckiego.
No.
A, Montormot. Ale to jest, może być jakiś cichy morderca, jak se wziął. To.
Montormont? Bo ja wiem.
Kurwa, drecz.
Jak głębnik jest.
Głębnik będziemy wgłębnikować.
Jak ja go nienawidzę.
I ma tego, i ma to skażoną interwencję. I idzie za mną.
Witaj, Ejsik. Nie chowaj się.
Nie wiedziałem, czy to nie uciekający przed mordercą biegnie ktoś.
Chodź do mnie przy...
Ja.
Nie. O, tam z tyłu ktoś jest. Nie wiem, kto to jest. To jest Dark Team. I się patrzy za siebie. I się kiwa. Dyboćka się tej.
Takie trochę oczojebne.
No bardzo. Trochę. W chuj.
Biegnę do głównego.
No pięknie.
Fuck.
Dobra, Lion, trzymaj go, jeszcze zrobimy 5 genów i...
Nie mam tu nic, nie mam tu nic, nie mam tu nic. Jest prawie do palety. To jest moje jedyne wyjście. O, super. Dalej idzie za mną.
To idę do głównego.
Aj, nie zdążyłem.
No i miałeś go trzymać jeszcze, a 4 jeszcze geny zostały.
No 4 geny, no, do jednego gena trzymałem go, no.
No a miałeś go przez 5 trzymać.
Mhm. A z moimi umiejętnościami to wiesz. To wiesz, to jest jak cud normalnie. Jakbyś wygrał w totolotku.
Niestety nie ma żadnego glifa.
Idzie do głównego. Tepa się do szafki w głównym.
Spoko, chyba tam nikogo nie ma.
Nie, ktoś był chyba. No, jakoś goni. Chyba random. No, random.
Ja idę ci ściągnąć.
Tylko uważaj, idzie tu, idzie tu, idzie tu, widział cię. Random też idzie. Więc możesz go tam gdzieś daleko zabrać.
On się sam z sobą lupuje, a więc fajnie.
To, morderca czy random?
Stoi, a, nie, wrócił do mnie. Random ma teraz goni, on chyba nie chce, żebym ja spadł z świata.
Może on nakłada presję.
Nie wiem. Dobra, dobra, dobra.
Spokojnie, będziesz miał życie na wieczność.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Życie na kredycie, będziesz dłużej.
Gdzie nakrady, czy tylko czy ja cię spłacę, tylko to jest pytanie.
Hahaha. Chciałbyś.
Kredyt zaufania.
Tak, zamknę jedną szafę.
Dobra, możesz tyle się posadzić.
Mhm.
Tam się goni.
Mhm.
Też
Tak na przypadek zamknąłem tę jedną szafę. Na górze też jest zamknięta jedna.
Mhm.
I chodźmy w głównym robić chyba.
Dobra.
Ja skończę swojego, to do was pójdę do głównego.
O, tu leży tam.
Najwyżej.
Dobra. A jak wam w ogóle dzisiaj minął dzień?
No dzisiaj spoczko.
Dobrze. Ponagrywałem sobie troszeczkę. Miałem problemy z Prince of Persia, żeby ją włączyć, żeby działała, ale się udało.
Udało się.
No z tymi starymi jeszcze na Steamie gramy, to jest...
No to jest z 2008 roku gra.
To było fun.
No to jest mimo wszystko stare.
No.
No. Ale nadal ładnie wygląda. Znaczy ona ma specyficzny styl, to jest styl taki rysunkowy. A więc taki specyficzny będą nadal ładnie wyglądać.
Mhm. O, zamiast glifa. Na którego? Aha, na tego, no. No ja też go nie znoszę. Kurwa. Nie umiem na niego grać, chyba że jest strasznym lamusem. No to wtedy... O! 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 Jest.
Tak?
O, jakiś klip słyszę.
A.
Co ty robisz?
Nie, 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 tak, tak, tak tylko.
Nie ma miękkiej...
Tak się.
Dobra, idę po niego.
Nie ma miękkiej gry, trzeba napierdalać geny.
Spoko. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo tam jest niby trigen, nie wiem, czy lepiej. Wiesz co? Nie rób tego, Jan, chodź, chodź, chodź.
Nie... Czemu będzie trigen?
Bo ja mam takiego perka, tego déjà vu i pokazuje mi trigeny. Będzie miał trigenów. Lepiej przydałoby się zrobić tego.
Nie będzie trigen. Kurwa.
Mhm. To się dało. Lepiej zrobić obok tego
Jest jeszcze w szaku masz gena.
zamieciary.
Ale palety cały dzień. Tralalala. Ale palety cały dzień.
Goni mnie mordererem.
A, bo ja mu ucieknę. Ale ja się kitram.
Tararere.
Ja to
I zostawił mnie mordererem. A, i tuneluje, świetnie. Dobrze, że tamten ma życie na kredycie.
Dobra, no jest, no dobra.
A ja czekam, aż się noc skończy, bo ja tego nie znoszę.
On tu jest, on tu jest.
No jeszcze połowa.
No, idzie za mną czy za nim?
A gen w głównym jest w końcu zrobiony?
Za mną, za mną. W głównym tak, w głównym jest.
W głównym tak.
A, jest faktycznie. O, widzę kogoś, kto ucieka tam.
Może ja... O. Byłem na górze przed sekundą, tej.
Jeszcze. Nie, chciałem, nie dało nic.
O, do czego chodź robić gena.
Życie na kredycie, panie, normalnie.
Kto tu trzasnął szafką?
Nie, to killer się tepnął tej szafki.
Kurwa, tu już nie ma zamykane. Przypał. Tak zrobię.
Aj. Dobra.
Czemu tak blisko mnie padłeś?
Znaczy, nie wiem, ja robiłem po prostu tutaj, staram się jak najdalej, jest tak szczerze, żeby z palety do palety, a to akurat tak, to była paleta akurat.
A, ktoś tu robi ze mną gena.
Jestem w głównym, będę w piwni leżał.
No cóż.
To ja po ciebie na pewno nie idę.
Czemu?
Bo jestem ranny.
No i?
Tepa się.
Masz... Ja dokończyłem tylko gen. Tutaj jest.
U mnie jest, u mnie.
Aha, no to kurwa.
Jest w dwóch miejscach normalnie.
No bo szafka strzeliła.
Może ma jakieś addony, że jak jesteś zbyt blisko szafki, to może się otwierają.
Może być.
Kurde, skrzaniłem. Za późno to spację nacisnąłem.
No.
Addon. A, to jest addon do tego. Nie addon.
Mhm.
To nie...
A, dodatek tak zwany.
A, dodatek, dobra.
No.
Nie, bo ja mylę addony z offeringami.
Dodatek, gad.
No widzisz.
O, mam go.
No i... To cóż, znowu umrę, no cóż, co zrobimy?
Jeszcze ja ci pomagam biegnąc obok ciebie z
Ale jest daleko.
killerem.
Jest daleko.
Auć.
No przynajmniej mi...
A nie, to ja obok Maxa przebiegłem, sorry. <laughs>
No.
Dobra, ja uciekam na drugą stronę.
Uciekaj, uciekaj.
Krystian nie żyje.
Dobiegnę do palety. Dobiegłem, ale chuja mi to dało.
A przynajmniej wy się ściągnęliście.
No, może mnie się leczy.
Wiosej normalnie.
Miałem pierwsze wiszenie, to tam. O kurwa, nocka.
Weź to. Wow! 360 i mam paletę. I ogłuszyłem go paletą, wow.
Dobra, bo... Z nami idzie, czy nie?
A idzie za wami idzie.
No.
Idzie dokładnie za randomem.
Dobra, kurde, wy tego gena zrobiliście.
On się wywali w szaku.
No. Wszak jest gen.
W szaku jest ładnie zrobiony gen. Ładnie, bo ja go robiłem.
No, wiem, właśnie widzę.
Bo ja go robiłem, ja go musiałem zablokować.
Wiem.
Aj. No, wstrząs ma jeszcze.
Aha, świetnie. Gdzie są jakieś geny?
Dobra, robię innego.
No rób innego.
To jestem ranny, no ale już chuj.
Może polecić obok, tam gdzie jest zamiatara. Ta, do zamiatania śniegu. Albo nie, jak się nazywa.
Ratrak, kurwa.
Jak?
Ratrak.
Ratrak?
Tepnął się gdzieś BuzzAlt, uważaj lepiej.
Okej, ratrak.
Dobra, iść po niego, czy ty idziesz?
Ja jestem już obok niego.
Nie wiem, Max poszedł.
I zabójca jest obok nas, cholera.
Jeszcze goni randoma znowu. Super.
Nie, nas obu.
Obu ich goni.
I wybrał mnie chyba.
I...
No to dobrze. Z dwojga złego mimo wszystko. Bo będzie nas dalej trójka.
No.
Ja i tak zaraz może skończę tego gena, chyba że mi tu przybiegniesz z nim.
Ty robisz, a tamtego robisz.
No tutaj robię.
Zostawił
Tak, bo jest,
O,
mnie.
ta, zdążysz, ale random.
wybuchłem. To już chuj. Przegapiłem się.
Tego tu robisz.
Dawaj, do końca. Masz adrenalinę?
Nie. Ale wystarczy, że ty masz.
No ja mam. Może nie brama od razu?
Może poleci lepiej Maxa najlepiej.
No.
Bo on pewnie będzie chodził teraz z bramy do bramy, to przynajmniej wiesz. O!
Tu wyszedł.
Mhm.
Dobra. BuzzAlt, ja się z nim pogonię, ty idź do bramy jakiejś.
Ale za bazą idzie.
On biegnie za mną.
Albo i nie?
To ja otwieram tę bramę. Nie, poszedł za mną jednak.
Ta, wywalnął mnie tylko, żebym był ranny.
To ty biegnij do jakiejś tam bramy. Do tamtej drugiej.
No cofam się do tej, obok której byliśmy, bo nie wiem, gdzie jest ta druga.
Po drugiej stronie mapy.
Kurwa, nic nie widzę. Jakie Kurwa, tu jej nie ma, ty.
Kurde. Cholera. Aaaa. Nic nie widać, to jest problem. Mogę zablokować do ciebie.
Tu się nie da po prostu. Ta brama jest strasznie blisko mordercy.
No aktualnie tak. Idzie do ciebie. Uciekaj.
A pierdolę.
Mówiłem drugą rób. A no trudno.
Ale ja nie widziałem, gdzie jest druga. Ja nawet nie widziałem.
Po drugiej stronie całkowicie. Teraz z niej strony biegniesz.
Teraz to sobie mogę biec.
Siema.
Siema, nie słychać cię?
Halo, ale bo...
Halo, halo.
O,
Siema, siema.
Halo, halo.
teraz słychać.
No.
O, dobra. Cześć, cześć.
Cześć, cześć. Co tam słychać?
Nic, kurwa, chory jest.
No wiem, mówiłem. Paleta. Ach. Ja pierdolę się tapię do ciebie.
A mnie tam już dawno nie ma.
<laughs> Wiem, widzę cię.
No. Idę na wzgórko. Albo do szaka pójdę?
Niszczy coś. Wraca chyba do mnie.
No, chyba tak.
Uciekam stąd. Co on kurwa?
On mnie nie znajdzie nigdy.
Mnie nie znajdzie.
Nie, mam terror.
No ja też miałem przez chwilę.
Jakim cudem on mnie znalazł w ogóle tej?
Za głośno jęczałeś.
No właśnie on przyszedł do mnie z takiego daleka, że szkoda gadać, to tak centralnie do mnie.
Może ma Deer Stalkera.
Może...
Albo Jęki.
Może mieć.
Wątpię, że jęki tak blisko pokazał.
Prawie. Rany Max. Ale był blisko. Troszeczkę był hak dalej.
Jeszcze ciemność mu się zrobiła. To mnie będzie widział z daleka. To jest nie fair. Glif, kurwa. Serio?
Przecież ja tego gena chyba nawet robiłem. No chłopie, daj mi glifa zrobić, paruwo. No patrz, co za cham.
No.
Mógł mnie zostawić. Dałby mi przynajmniej glifa zrobić. No musiał tak umrzeć. Szmaciarz.
Pierdolę, jak ten Chucky w lobby drze pizdę cały czas. Się śmieje cały czas, kurwa.
Kto?
Ten Chucky. Bo sobie kupiłem Chuckiego i tak oglądam i słyszę i on tylko cały czas się śmieje.
A.
No, kurwicę można dostać.
Ale A masz ze skinem czy bez skina?
Nie, nie chce mi się wydawać pieniędzy na razie.
O.
Co robię przed chwilą?
No, ale może se kupię, no.